Otwieram obrady 10. sesji, nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Pelplinie. Stwierdzam, że na 15 radnych w obradach bierze 13 radnych, w związku z czym jest odpowiedni kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Pragnąłbym powitać pana zastępcę burmistrza oraz panią skarbnik, przedstawicieli pana prawnika, pana Krzyżewskiego, przedstawicieli sołtysów i mieszkańców oraz zarazem inicjatora referendum pana Marcina Wróblewskiego. Żeby nie przedłużać, porządek obrad jest Państwu znany. Czy są jakieś propozycje co do porządku obrad naszej sesji nadzwyczajnej? Nie widzę żadnych uwag, w związku z czym kto z Państwa jest za zatwierdzeniem porządku obrad sesji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Porządek obrad został przyjęty jednomyślnie. Przechodzimy do punktu trzeciego. Jest to punkt związany z podjęciem uchwały w sprawie powołania komisji doraźnej do sprawdzenia, czy wniosek mieszkańców o przeprowadzenie referendum gminnego odpowiada przepisom ustawy. Druk nr 81. Otwieram dyskusję. Jak Państwo wiecie, 6 sierpnia pełnomocnik grupy inicjatywnej złożył do Urzędu Miasta i Gminy Pelplin wniosek o przeprowadzenie referendum gminnego w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Pelplinie. Przepisy ustawy z dnia 15 września 2000 roku o referendum lokalnym nakazują organowi stanowiącemu jednostkę samorządu terytorialnego powołanie ze swojego składu komisji do sprawdzenia, czy wniosek o przeprowadzenie referendum odpowiada przepisom ustawy. I to jest nasze dzisiejsze zadanie. Mamy 30 dni od dnia złożenia wniosku. 6 sierpnia, będzie to więc 5 września, sobota, czyli do 7 września musimy podjąć uchwałę dotyczącą ewentualnego referendum. Zanim to nastąpi, komisja spośród radnych Rady Miejskiej musi zweryfikować ten wniosek zgodnie z ustawą o referendum lokalnym. Moja propozycja, żeby coś nie przedłużać, jest taka, żeby tą sprawą, w związku z tym, że dotyczy ona przede wszystkim porządku i ładu publicznego, tą komisją stała się komisja, o której właśnie wspomniałem. Czy są jakieś inne propozycje ze strony Państwa? To jest komisja, którą prowadzi pani radna Beata Kwiatkowska. Większość członków jest dzisiaj na tym, dzisiaj na sesji, także kogo nie ma z tej komisji? Bogdana Grzywacza, tak? Czy kto tam jest? A sportu. Wszyscy są. No to nawet dobrze się składa, bo to jest jedyna kompletna komisja, która się dzisiaj zjawiła. No tak. Czy są jakieś inne propozycje?
Czy to najpierw muszę każdego, to zamykam w listę propozycji, że tak powiem, i czy poszczególni radni tej komisji wyrażają zgodę na pracę w tej komisji? Pani Kwiatkowska?
Tak. Konrad?
Andrzej?
Pan ten? I Krajnik.
Wyrażają wszyscy zgodę. No to w związku z tym, jeżeli nie ma więcej kandydatów, to możemy en bloc przegłosować, kto jest Państwa za tym, aby w skład komisji weryfikującej wniosek znaleźli się pani Beata Kwiatkowska, pan Konrad Leczkowski, pan Andrzej Rychłowski, pan Zdzisław Kamieniecki i pan Jan Krajnik. Nie będę może przystąpię do przedstawienia projektu uchwały Rady Miejskiej w Pelplinie w sprawie powołania komisji doraźnej do sprawdzenia, czy wniosek mieszkańców o przeprowadzenie referendum gminnego odpowiada przepisom. Na podstawie artykułu 16 ust. 2 ustawy z dnia 16 września 2000 roku o referendum lokalnym oraz artykułu 21 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 2000 roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Pelplinie uchwala co następuje. Powołuje się komisję doraźną do sprawdzenia, czy wniosek grupy mieszkańców z dnia 6 sierpnia 2015 roku o przeprowadzenie referendum gminnego odpowiada przepisom ustawy z dnia 15 września 2000 roku o referendum lokalnym. W skład komisji wchodzą przewodniczący, zastępca i członkowie. W skład komisji powołuje się następujących radnych i jest propozycja tych, których wymieniłem. Komisja na pierwszym posiedzeniu wybierze swojego grona przewodniczącego i zastępcę. Paragraf drugi. Przedmiotem działania komisji nie będzie sprawdzenie, czy wniosek grupy przedmiotem działania komisji będzie sprawdzenie, czy wniosek grupy mieszkańców o przeprowadzenie referendum gminnego odpowiada przepisom ustawy z dnia 15 września 2000 roku o referendum lokalnym. Wyniki prac komisji w formie opinii zostanie przedstawiony przewodniczącemu Rady Miejskiej w Pelplinie najpóźniej do 31 sierpnia 2015 roku. Komisja kończy pracę w dniu podjęcia przez Radę Miejską w Pelplinie uchwały w sprawie przeprowadzenia referendum gminnego lub uchwały o odrzuceniu wniosku. Do pracy komisji stosuje się odpowiednie przepisy rozdziału 3, załącznik nr 3 do Statutu Gminy Pelplin. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miejskiej w Pelplinie. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w BIT Urzędu Miasta i Gminy Pelplin. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednomyślnie. Życzymy Państwu owocnej pracy. Jest trochę tej pracy. Myślę, że tutaj do dyspozycji będzie oczywiście do pomocy pan radca prawny gminy, gdyby jakieś tam były. I oczywiście, tak jak uchwała przewiduje, do tokowi pracy komisji przypatrywać może się przedstawiciel komitetu. Myślę, że tutaj będzie jak najbardziej wskazany kontakt, żeby Wyznaczyć termin pierwszego posiedzenia, na którym Państwo spośród siebie wybiorą przewodniczącego i zastępcę komisji. Czy są jakieś pytania ewentualnie, które jest, na pewno Pan radca służy pomocą, gdyby były już jakieś pytania na gorąco, no to można się spotkać dzisiaj, ustalić. Mam nadzieję, że uda się już dzisiaj ustalić ten termin. Jest Pan Marcin Rulewski, można by wtedy ewentualnie może nawet w porozumieniu jakiś tam termin, który by Państwu pasował. Czasu nie jest dużo, bo trzeba przekazać podpisy do weryfikacji. Tym oczywiście zajmą się urzędnicy w Urzędu Miasta i Gminy Pelplin. Jest gotowość. Także tutaj Pan Burmistrz deklaruje gotowość. Myślę, że też to sprawnie zostanie przeprowadzone. A dalej ja już nie chciałbym tutaj w jakikolwiek sposób ingerować w pracę komisji. Życzę powodzenia i zamykam. Czy ktoś... No, i zamykam obrady 10. sesji Rady Miejskiej, nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Pelplinie.